Hej, cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w nowym odcinku. Najważniejsze to, żebym miał siekierę, bo jak ja tam dopłynę, ej, no to będzie trzeba sobie albo wybudować, jeśli jeszcze w dodatku nastanie noc, to będzie trzeba wybudować, dajcie to, interact. E, I ta gruszka mi wygląda na dobrą gruszkę. Dała mi jeden punkt picia, ale świetnie, jestem szczęśliwy jak nigdy. Dobra, zostawmy to. Nieważne, bierzemy to. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Ogólnie do Stranded Deep była, była aktualizacja, y, która dodała z takich ciekawszych rzeczy to praktycznie nic, oprócz tego jakąś obsługę, obsługę DirectX jedenaście pozwolili mi wybrać. Nie wiem, z czym to jest związane, było to tylko związane z tym, że przy e, D X jedenaście po prostu wydajność spadła do poziomu, poziomu strasznego, e, ale to nic, e, jakoś mi się to udało wszystko poustawiać i jest w miarę stosunkowo spoko w tym momencie. Płyniemy sobie tam, bo tak jak mówiłem, to wiadro jest potrzebne. Tutaj te dwa wraki mam przeszukane oprócz tej skrzyni, która jest u góry. Ej, a jak tam jest w niej wiadro? Cicho, bo coś się podziało, jakiś scratch był, nie wiem. Wysiądźmy sobie tutaj, słuchajcie. Nie wiem, czy to jest mądry pomysł, czy ja później, bo ja się tu najbardziej zawsze boję, jak wejść do tego pontonu potem, e, bo zazwyczaj jest tak, że jest problem, ale to nic. Mam nadzieję, że się uda. Chcę tylko zobaczyć, co jest w tym wiadrze, znaczy w tej skrzynce, bo jeśli w tej skrzynce jest wiadro, co się raczej nie ma chyba prawa zdarzyć, to może być dosyć ciekawie. Okej, dobra, to fajnie, to byłem szczęśliwy przez chwilę tylko. Bo my tej skrzynki nie otwieraliśmy jako tako. Płyniemy tu, bo to mam najbliższą wysepkę. Nie mam kompasu, więc jak, jak się zgubię, to, to trudno się mówi, ale raczej to jest tak blisko. Coś tu płynie, aha. Rekiny też można spotkać, ale to nie wiem, chyba w najbliższej przyszłości, jak zanurkuję gdzieś, to potem. Ta wyspa naprawdę wydaje się bardzo, bardzo blisko, więc zaraz tam będziemy. Nie wiem, czy zrobię wam przeładowanie, czy nie, bo mam jeszcze dwie rzeczy do powiedzenia. Otóż e, chodzi o to, że tam wybudujemy sobie szałas, jeśli nas zastanie noc. Druga rzecz jest taka, że was bardzo serdecznie zapraszam na odcinek z Besiege i na odcinek z otwierania dziesięciu randomowych kluczy na Steam, na G dwa kropka com i na konkurs na fejsie was zapraszam, na Garry's Moda jest. I teraz chyba to, ja się nie chcę obracać, bo jak ja się teraz obrócę, to ja stracę, mm, stracę e, ogarnięcie w terenie, to, że tak to ujmę. Mogę, mogę wam to przyspieszyć. Przyspieszę wam to i będziemy tam już praktycznie na tej wyspie.
I mam ogromną nadzieję, że znajdę tutaj, słuchajcie, wiadro. Bo to jest tak ważne, że nie macie pojęcia. Chwila, moment. Ale czy to, to tutaj zostanie? No mam nadzieję. Jeszcze spróbuję troszeczkę przybić do brzegu. Nie. Teraz obracając się o tyle, to to jest moja wyspa i to trzeba jakkolwiek oznaczyć. No to znaczy, po co to mam w sumie oznaczać? Jak tak to dam, to będzie ok. I to jest nasza wyspa i koniec. Nic tu nie zmienię. Tu jest ponton, tam płynę. Już i koniec. Proste. Dobra, plandeka mnie nie interesuje, to mnie nie interesuje, nic mnie nie interesuje, dajcie wiadro. Mam nadzieję, tam były aż dwa chyba w, na, na tamtej wyspie. To na tej przynajmniej jedno by się przydało. Jest wrak, to zaraz sobie pójdziemy, bo też coś ciekawego może znajdę. Ale czy my tu mamy wiadro? Proszę powiedz, że tak. Może tamto wiadro było we wraku właśnie. O, jest, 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 jest. Mam. Come on, dajcie pick up. Jej. Fantastycznie. Dobra, super, świetnie, genialnie, pięknie. Jeszcze tylko ogarnę tutaj ten wrak, wezmę jakieś rzeczy z tej wysepki, bo tutaj kilka rzeczy może być takich, których na, nam tam brakuje. E, dajcie owoc. Okej. Możemy to zjeść. Mam jeden i mam dwa. Proszę. <laughs> Jestem troszeczkę jeszcze senny. Jeszcze pójdziemy do wraka, tylko coś sobie sprawdzę. Resume. Okej. Mamy wiadro, to najważniejsze. Teraz z tego co wiem, brakowało nam chyba jednej rzeczy do tego, do silnika, co nie? Tak. Fajny cień, super biegasz. Ej, bo wrak zniknął. No, jest i dobrze, super. Się najbardziej boję czasem w tych, jak wejdę na ten wrak albo gdzieś wpłynę, że już z niego nie wyjdę. To tak często tutaj bywa w tym Stranded Deep. Czy też bywało. Dobra, tu nic nie ma. Ale jakoś trzeba się... Ej, dobra, dostać. Mamy ten ba-, ba-, mamy barrels, tylko moment, crafting. Crafting, crafting, crafting. Do czego te, te barrelsy były potrzebne? Wiem do czego. Do chwila, już tu coś było z barrels. O właśnie, hobo stołów. Tylko ja tych, ja tych beczek w tym momencie nie mogę jakby wziąć do ekwipunku, bo ich nie zapakuję do kieszeni. Weź to tak. Ten łańcuch się chyba zniszczy zaraz. Przynajmniej mam nadzieję. O właśnie. I ją mogę wziąć w taki sposób i ją tachać, ale nie mogę jej wziąć. Mogę ją wziąć na wysepkę. Mam nadzieję, że tu zostaniecie, choć w to wątpię. Dobra, nieważne, niepotrzebnie może to brałem i w ogóle dotykałem. E... O, super. No to mamy dwa wiadra. Jestem z tego powodu niezmiernie szczęśliwy. Oprócz tego dostanę coś ciekawego. I mamy jerrycan. Czy my czasem tego nie potrzebowaliśmy do silnika? Jakby te, jakby te beczki wziąć i wrócić na moją wyspę? No przecież to jest chyba fizycznie niemożliwe. Znaczy jest możliwe, ale ja się namęczę przy tym. Chodź. Chodź tu z tą beczką.
Okej. Hopla, przynajmniej jedna mi jest potrzebna. Słuchajcie, tak bym musiał <laughs> płynąć na moją wyspę, co jest chyba a wykonalne trochę. Aczkolwiek, no, jakbym obrał dobry kierunek, ale ciekawe, czy to mogę wziąć na ponton. O, te gadki mam, ja w ogóle siebie nie widziałem, ale dosyć ciekawa opcja. A, jeszcze trochę, tutaj, no. Bo poza tym zapada zmrok, więc nie wiem, jak sobie będziemy wracać, ale chyba nie po zmroku, tylko po prostu się tutaj kimniemy, bo jeszcze tutaj chcę pozbierać. Na tą wyspę ogólnie nie będziemy już nigdy, wydaje mi się, wracać. Po prostu, bo po co? Ta beczka jest dobra, bo ona idzie za mną. Nawet jak nie muszę jakby kombinować za bardzo. Po prostu płynę, czy idę wolniej, a nawet nie chyba. O, nawet nie muszę iść wolniej. Ją sobie tutaj zostawię i ja wejdę na ten ponton i ją złapię i zobaczymy. Może się uda. O i super, niech sobie leży. Ja ją wezmę po prostu tam, na tamtą wyspę. Em, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że ważną opcją w tym momencie jest to, by stworzyć sobie shelter, czyli palm leaf i lacing. Lacing. Mamy z czego to stworzyć? Nie mamy. A, palm fiber i lacing. I to dosyć stosunkowo szybko, bo zapada zmrok. Lacing. Ohoho, dobra. Jest juka, z tego stworzymy sobie one lacing, czyli jedno to włókno całe. Uh, come on, dobrze, jest, tak ma być. Wypadałoby, wypadałoby to zrobić właśnie w ten sposób. I proszę, powiedzcie mi, że ta palma da się ściąć. Tak jest, super. Ten kabel mnie troszkę tu denerwuje, bo on mi spada. O, w taki sposób. Um, jest i teraz liście i z, to, z tego sobie stworzymy kimanko, prześpimy się, pozbieramy najwięcej, no po prostu tyle, ile się da, kamieni, patyków, bo tego tam, z tego co pamiętam, nam po prostu brakuje. Mogłem to sprawdzić zaraz przed wypłynięciem, mogłem sprawdzić, ale nie sprawdziłem. Sprawdzę next time, jak popłyniemy na inną wyspę. W ogóle aktualizacja jeszcze dodała jedną, jedną wyspę, tak jakby jedną wyspę do, słuchajcie, do tego, do tego menu, którego, w którym się jakby uruchamia swój świat gry, tak? I tam ją dodałem, gdzieś jest po boku. Ona nie jest jakoś fantastycznie ciekawa, dziwna, jest po prostu zwykłą wyspą, z tego co mi się wydaje, przynajmniej tak wyglądała. Um, shelter, lacing, aha, lacing nie stworzyłem. Craft. Ok, pick up and craft, shelter, craft. I tu wiemy, że tu byliśmy, tu był ostatni, jest stworzony craft. Fantastycznie. I mogę sobie kimać, mogę, mogę zasywać grę. A, i super, i wszyscy szczęśliwi. Wszyscy happy, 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 happy. Czy ja mam tutaj, moi drodzy, nie mam zapalniczki. Nie wziąłem zapalniczki ze sobą. Czy można zrobić na szybko jakiś torch, jakąś...
Hm, nie można. Nawet latarki nie wziąłem. Mati, dlaczego ty nie myślałeś? Jak mogłeś nie wziąć latarki? Jak ty to zrobiłeś? Człowieku... A, no to zróbmy campfire i to na szybko. Sticky cztery. Ale jak zrobię campfire, jak po prostu nie mam zapalniczki, ja go nie rozpalę i to będzie co najmniej niefajne. Jest dosyć ciemno, ale możemy pochodzić i pozbierać kamienie, czy patyki same. Kompletnie nic nie widać, czy też prawie. O, fajnie, drzwi mam podświetlone. Super, fantastycznie. Jestem szczęśliwy z tego powodu niezmiernie. Wiem, co w kolejnym odcinku będziemy robić. Oprócz tego, że mamy już wodę, to w kolejnym odcinku, póki jeszcze słońce nie zachodzi, to sobie tu pochodzę. A, zaraz wam zrobię przejście. A, w kolejnym odcinku zrobimy sobie tamtą hodowlę całych ziemiorów, bo są ziemniaki do hodowania. Dobra, juka juką. Ej, księżyc! On nawet może trochę oświetlać. Czy też nie do końca, nie? Super. Przecież ja tu nie mam od czego odpalić po prostu, tak? Nie wziąłem zapalniczki, nie przemyślałem sprawy. Przemyślałem ją tylko w połowie, że będę miał gdzie kimać i to jest stosunkowo dobre. I drugą opcją dobrą jest to, że mam, że mam dwa wiadra aż, a jechałem po jedno, więc fantastycznie. Sleep. No kimajmy, bo co zrobimy innego? Nic. I przejście do początku dnia, żeby było wszystko ładnie i jasno. Na rozgrywce, a nawet jest. To teraz możemy zbierać, nawet już wszystko widzicie, więc spoko. Jak ja widzę, to wy i też. Tu jeszcze mamy, ej, te, ta plandeka swoją drogą może się nam przydać do czegoś, bo tam jest coś, co można tworzyć z plandeki. Um, I jak już tu jestem, to mogę to wziąć. Tu są driftwood pile. Mamy miejsce. Mógłbym z niego coś wyrzeźbić i pozbierać te sticky. Swoją drogą nie wiem, czy warto nie byłoby troszeczkę przyoszczędzić tą siekierę, bo... A teraz co się podziało? Aha, to jest tak, że to rozbiłem chyba, czy nie, bo nie wyskoczyły takie małe. Mogę tu całe wziąć, ale... Czekajcie, press. Ej, takie to wziąłem. Ty, dobre, okej. Okay. <laughs> Super. A, i to zajmuje całość. Jasna rzecz, dobra. Rozumiem. Tego drzewka nie można wziąć. Można wziąć jeszcze patyk. To całość zajmuje, ale to jest dobra opcja, bo jak to wezmę, nie muszę tego teraz rozłupywać, mogę to potem rozłupać. Mm, tej palmy nie chcę brać, bo po co by mi to było? Chcą, są jeszcze kamienie, których na tamtej wyspie swoją drogą, z tego co pamiętam, mam dosyć dużo. I nie wiem, czy w sumie je potrzebuję. Słońce zaraz chyba wstanie, bo księżyc, z tego co widzę, już o, śmiga na dół. Jeszcze jedna plandeka. I najciekawsza to jest opcja z, tą, z tym barrel. Driftwood pile. Ile ja mam jeszcze miejsca? Jeszcze dwa razy bym to mógł wziąć i tam, no, zabrać na moją wyspę. Wiecie co, jakbyśmy teraz już wyruszyli, bo teraz jest ciemno i byśmy wyruszyli, No to byśmy akurat dotarli, jakby było słoneczko i by nie było to głupie. Czy jeszcze to zmieszczę? O właśnie, czy jeszcze coś zmieszczę ciekawego? Nie? Dobra, to bierzemy tą beczkę i mam nadzieję, że się nie pomylę. Tam to nie, na pewno nie. Tamta wyspa jest na sto procent nasza. Czyli robimy coś takiego. Tą tratwę daję na wodę. Tam mamy podróżować, Mati, nie pomyl się. Tą beczkę biorę. Daję sobie bliziutko tutaj. Wsiadam na to. Tam mam swój cel podróży. Biorę beczkę i staram się płynąć. Dobrze? Dobrze. Tam trzeba płynąć. To jest kierunek mojej podróży. Mam nadzieję, że się jakoś poruszam i teraz wam to zdecydowanie przyspieszę. Bo co, nie będę tutaj gadał pięć minut o niczym. Także jedziemy do przodu. Do tego momentu się zastanawiałem, czy to jest moja wyspa, ale chyba dobrze trafiłem, bo tu jest ten wrak. Jeszcze jak się pokaże drugi tak, to już mogę być stuprocentowo pewny. Słuchajcie, widzieliście po drodze tą przygodę z tą beczką? Tam na jakichś skałach się zatrzymałem, czy ja nie wiem, co się w ogóle podziało. A, ale na szczęście nie wypadłem z tego, z tej mojej łajby i wszystko poszło tak jak powinno, więc bardzo, bardzo dobrze. Z beczką to już mam dosyć <laughs> przygód, teraz sobie ją na chwilę odłożymy i przepraszam bardzo, tak jest, tutaj przybijcie, przybijcie i uporządkujmy ten chaos, który tu zapanował. Wyjdź z tej tratwy, weź beczkę, na niej można smażyć i to jest przede wszystkim po to wziąłem. Stop, chodź, chodź. I masz tu być, no bez jaj. Tu przy drzewach cię zostawię, tu na pewno nie uciekniesz. Dobra, myliłem się, jednak przez drzewa to ty potrafisz przenikać, także fajnie. Początek dnia mamy, co mnie jeszcze bardziej cieszy. Zaraz sobie rozpatrzymy ten cały ekwipunek, który tutaj nasmykałem. Super, to mi nie ucieknie już. Mam swoją siekierę, która stosunkowo ma... Gdzie ona jest w ogóle? Nie ma jej. <laughs> Nie wiem dlaczego. Idziemy tutaj zrobić z tym, z tym, z tym wiadrem, bo to trzeba nazbierać. O, super. Ale najpierw jeszcze jedna rzecz. Ten cały składzik. O, i jest. Jerrycan miałem. Eee, ta kłoda cała. Gdzie ja tu mam ten skład drugi, to jakby z tymi patykami, ze wszystkim, bo już tak do końca to nie ogarniam, ale chyba przed tym namiotem to miałem tutaj gdzieś. Tutaj to miałem, o właśnie.
Come on. Dobra, wszystko wyrzuciłem, co tylko mogłem. Super. Teraz, a tu już siekiera się pojawiła. Patyki też. A kokos zostaje, to też. Plandeki też. I wiadro mamy. Proszę bardzo. Pokażcie mi, że to działa tak, jak ja chcę. Tak jest. A gdzie ja mam swoją drogą zapalniczkę? Gdzie ja wyrzuciłem zapalniczkę? Ktoś mi powie? Bo to jest co najmniej ciekawe. Jak ja nie znajdę zapalniczki, to to będą jaja. Autentycznie. Gdzie ja mogłem wyrzucić zapalniczkę? Ja cię kręcę. Nie mam zapalniczki. A teraz sobie to uświadomiłem tak do końca. Mam latarkę. Tu mam bandaże. Ale zapalniczki nie mam. Ciekawe, czy jest jakiś kod, cheat, achievement, który doda mi zapalniczkę za friko, bo nie mam zapalniczki. Jak mogłem zgubić zapalniczkę? Gdzie ja ją wyrzuciłem? Nie wiem. Postaram się jakoś ogarnąć tę, tę, tę całą opcję z zapalniczką, <laughs> gdzie ja ją mogłem umoczyć i będzie chyba spoko, jeśli ją tylko znajdę, bo to na pewno nie na tamtej wyspie, tylko gdzieś tutaj będzie leżeć, więc ja postaram się pomiędzy odcinkami ją znaleźć. Wood stick, dajcie mi to tutaj. Tak jest. I dołóżcie do pieca. O, i teraz by było wszystko super, tylko że Mati jest na tyle głupi, że nie wie, gdzie ma zapalniczkę i ją zgubił. Autent, a żeby zapalniczka jeszcze była ciut większa, to nie. To musi być bardzo, bardzo małe. Dobra, ale ja poszukam sobie jej poza odcinkiem. Może się akurat uda ją znaleźć, bo ja ją najprawdopodobniej gdzieś po prostu przez głupią pomyłkę wyrzuciłem i to tyle. Mm, więc mam nadzieję, że ją znajdę i mam nadzieję, że wam się podobało. Teraz to tyle, trzymajcie się gorąco. Cześć, na razie, pa.